Cześć, za chwilę poznasz dodatkowy mechanizm, który sprawia, że będziesz mieć większą samodyscyplinę, weźmiesz się do roboty i nie odłożysz na później tego, co masz do zrobienia. Jeden czynnik zwiększający samodyscyplinę już poznałeś we wcześniejszych prezentacjach. Jest to siła woli. A naukowcy wyłonili jednak jeszcze jeden mechanizm i właśnie dziś o nim usłyszysz. A mówi do Ciebie Mikołaj Grząślewicz z bloga mikołajgrząślewicz.pl, czyli rozwój dla efektów. Aby w ogóle coś zrobić, no to musisz się jednak przemóc do tej czynności przeważnie. Dla przykładu, jeśli masz się na przykład wziąć za rzeczy mało przyjemne, jak na napisanie tekstu, musisz się sobie przemóc i pokonać opór przed rozpoczęciem pracy. I to jest tak, że im trudniejsza jest rzecz do zrobienia, tym większy opór czujesz przed jej wykonaniem. No i to jest zupełnie normalne, więc się tym nie przejmuj. Nie przejmuj się zupełnie tym, że nieraz mimo szczerych chęci nie bierzesz się do pracy, mimo tego, że tak naprawdę chciałeś. Za to właśnie odpowiada samodyscyplina. No i im większą masz samodyscyplinę, tym bardziej kontrolujesz własne zachowanie, robisz to, co ty chcesz, a nie to, co ci mówią twoje pokusy, czyli na przykład nie obeżrasz się mając pełen potem poczucie winy, nie odpuścisz treningu, nie odłożysz czegoś na później, no i też nie zaczniesz na przykład oglądać serialu zamiast pracować. Im mniejsza jest samodyscyplina, tym rzeczy do zrobienia budzą większy opór, no i chętniej od nich uciekasz. Samodyscyplinę budują dwa filary. Jeden z nich już poznałeś we wcześniejszych prezentacjach. Jest to siła woli. No i to właśnie ona decyduje o tym, czy ulegniesz pokusie oraz czy pokonasz opór, żeby właśnie zabrać się do pracy. Drugi filar okazał się równie skuteczny jak siła woli, ale nie zużywa. Czyli jeśli go wykorzystasz, to nie będzie tak, że od razu będziesz szedł do przodu jak maszyna, nie ulegniesz żadnej pokusie i zrobisz 100% tego, co sobie zaplanowałeś. Zwiększy to jednak zdecydowanie ilość razy, kiedy zrobiłeś coś, nawet kiedy ci się naprawdę nie chciało. Przeprowadzono eksperyment z jednoczesnym sprawdzeniem, jakie obszary mózgu są wykorzystywane w trakcie ulegania pokusom. Na czym polegał eksperyment? Najpierw wśród uczestników zużyto siłę woli w dość okrutny sposób. Dlaczego okrutny, to zaraz zrozumiesz. Uczestnicy wykonywali szereg ćwiczeń polegających na odpieraniu pokus, czyli wewnętrznej walce z samym sobą, która dość mocno zużywa siłę woli. Uwierz mi, że <laughs> nie mieli łatwo, bo byli to mężczyźni, a ich zadaniem było odpieranie pokusy patrzenia na coraz bardziej śmiałe zdjęcia erotyczne. Mogli patrzeć na dość przyjemne zdjęcia erotyczne, albo też odczekać chwilę, żeby potem zobaczyć znacznie bardziej przyjemne. Uczestnicy wybierali przeważnie jednak oglądanie zdjęć zamiast nagrody pieniężnej po wyjściu z laboratorium. Część uczestników opierała się jedynie o siłę woli. To właśnie ta grupa po lewej stronie, ta, która widzisz ten filar, siła woli. Musieli w trakcie walczyć cały czas ze sobą, żeby nie patrzeć dalej. Druga część z kolei zrobiła inaczej. Już wcześniej zdecydowała, że w pewnym momencie nie będzie patrzeć dalej. I zastosowali z angielskiego tak zwany precommitment, czyli przyrzekli sobie wcześniej, że konkretnej rzeczy nie będą robić. Jaki był tego efekt? Po lewej uczestnicy badania, aby nie ulec pokusie, wykorzystywali do tego swoją siłę woli. W ciągu dnia ją zużywasz właśnie na odpieranie pokus i walkę z samym sobą, żeby usiąść na przykład i wziąć się do roboty nad czymś. Im mniej siły woli, Tym częściej wchodzisz na przykład na pocztę, odkładasz coś na później, no i ujmując to w kilku słowach, twoje cele dosłownie uciekają, bo nie robisz tego, co jest potrzebne, żeby się do nich przybliżać. Tylko czy przypadkiem nie jest tak, że wtedy zamiast uczucia spełnienia pojawia się frustracja, a potem nawet zrezygnowanie? Na szczęście można do tego nie dopuścić. Siła woli zużywa się w ciągu dnia i polegając wyłącznie na niej, nie korzystasz w ogóle z drugiego filaru. To tak jakbyś nawet nie wiedział przy wyskoku ze spadochronem, że masz jeszcze drugi zapasowy. A wiedząc o nim, wiesz, że w razie czego mógłbyś go użyć, no i też wylądować bezpiecznie. Zaraz zobaczysz, jak go możesz zacząć używać, żeby wzmocnić swoją samodyscyplinę. Najlepiej nie zużywać siły woli i zachować ją na momenty, kiedy najbardziej będzie potrzebna, czyli na przykład pokonać opór przed wzięciem się do pracy. Po prawej zaznaczony jest obszar mózgu, jaki wykorzystywały osoby z drugiej grupy. No i widzisz, jest tam duża aktywność. Osoby z tej grupy poradziły sobie lepiej z odparciem pokusy niż w przypadku tych, którzy wykorzystywali do tego jedynie siłę woli. Różnica była szczególnie widoczna, im uczestnicy mieli bardziej zmęczoną siłę woli. To oznacza dla Ciebie, że technika, którą poznasz, zadziała dla Ciebie tym lepiej, im bardziej jesteś zmęczony i Ci się nie chce. Dobra? Robienie tego, co trzeba, to szczególnie wtedy, kiedy Ci się nie chce, decyduje przecież o Twoim sukcesie zawodowym, no i też osobistym, prawda? To jest rewelacyjna wiadomość, bo możesz szybciej osiągać swoje cele nie tylko zwiększając samodyscyplinę poprzez wzmocnienie siły woli, ale także budując drugi filar, jakim jest właśnie przyrzeczenie. Nie wystawiaj się na działanie pokusy, żeby nie zużywać siły woli. Najkrócej można by o tej idei powiedzieć tak. Unikaj, zamiast walczyć z sobą. Czy nie lepiej zostawić sobie siłę woli na zabieranie się do pracy zamiast na walkę z pokusami? To tak jakbyś postanowił sobie, kiedy będę głodny, to nie pójdę do kuchni, żeby tam się nie obżerać. Bo tam jak już pójdziesz, no to jesteś na linii ognia. A co jest łatwiejsze dla osoby, która się obżera? Nie wejść do kuchni, czy może będąc już w kuchni, zmagać się z zapachem, widokiem jedzenia, uczuciem głodu i wizją tego, że wystarczy tylko otworzyć lodówkę, no i zaraz poczuć smak jedzenia i napełniający się za moment żołądek. Zmaganie się z samym sobą, żeby stojąc przed lodówką i się nie najeść, to jest rzecz o niebo trudniejsza niż w ogóle do niej nie podejść. A jak to wygląda w Twoim przypadku? Jakiej sytuacji mógłbyś unikać i w ten sposób w ogóle nie podejmować zbędnej walki z pokusą, która nieraz i tak zwycięża? Daj koniecznie znać w komentarzu. Wiem, że ta prezentacja mogła wnieść zupełnie nowe spojrzenie na zwiększanie Twojej szansy na osiągnięcie sukcesu. Dlatego chcę, żebyś się oswoił z tą wiedzą przez najbliższy tydzień, no i też poobserwował własne zachowanie. Kiedy zauważysz, że na przykład chcesz odpuścić trening jakiejś kondycji, albo trening siłowy, czy też wzięcie się do nauki, pisania tekstu, albo zrobienie rzeczy związanych z Twoim biznesem, to przypomnij sobie o tych dwóch filarach. To one odpowiadają za to, czy faktycznie zrobisz to, co sobie postanowiłeś. Czy może raczej stwierdzisz, no nie wiem, zrobię to jutro. Kiedy mówisz, zrobię to jutro i chcesz odłożyć coś na później, to znaczy, że wzmocnienie tych filarów i świadomość, jak one działają, pomoże Ci przestać odkładać na później.
W następnej prezentacji za tydzień pokażę Ci konkretne i praktyczne przykłady do szybkiego zastosowania właśnie tego mechanizmu, który dziś poznałeś. Pomogą Ci zwiększyć samodyscyplinę i osiągać swoje cele. Zrozumiesz wtedy, dlaczego tak skuteczny jest na przykład prosty sposób na pozbycie się nawyku częstego sprawdzania poczty, no i też uczucia przytłoczenia od nadmiaru spraw na głowie. I to jest jeden z trudniejszych do pozbycia się nawyków, a jednocześnie niszczy Twoją produktywność, spowalnia osiąganie Twoich celów i dosłownie zjada Twoją siłę woli. Warto byłoby więc ostatecznie i raz na zawsze nad nim zapanować, prawda? Tymczasem napisz w komentarzu pod prezentacją, jak widzisz już teraz zastosowanie tej techniki. Czyli podsumowując w jednym zdaniu, unikaj zamiast walczyć z sobą. Napisz, jaka sytuacja sprawia, że toczysz wewnętrzną walkę z pokusą, narażasz się na utratę siły woli i w jaki sposób mógłbyś w ogóle do takiej sytuacji nie dopuścić. Na koniec, jeśli uważasz, że te informacje są dla Ciebie przydatne, no i też pomogą Ci zwiększyć swoją samodyscyplinę, to kliknij subskrybuj kanał i pod nagraniem lubię to. Niech ta prezentacja dotrze także do ludzi, którym może pomóc. Do usłyszenia za tydzień.